Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Szyczu, a dzisiaj mam dla was wszystko, co musicie wiedzieć o Fishermanie, czyli najlepsze deki, sposoby na jego używanie. Zapraszam do oglądania. Numer 1. Fisherman to karta legendarna, która kosztuje 3 eliksiru i zadaje 160 damage'a. Posiada on 800 życia, no a to, co sprawia, że jest bardzo unikatowy, to jego umiejętność przyciągania innych jednostek. Kiedy wasz przeciwnik nie obroni się w żaden sposób przed Fishermanem, straci on 700 życia z wieży, dlatego pamiętajcie, że nigdy nie powinno zostawić się samego Fishermana na wieży. Kolejną rzeczą, która sprawia, że Fisherman jest naprawdę niesamowity, to to, że po przyciągnięciu danej jednostki spowalnia ją jeszcze o 35%. Dzięki temu wieże mają dużo więcej czasu na obicie takiego Knighta, przez to wasza defensywa będzie dużo bardziej efektywna. W dodatek wasz Fisherman będzie mieć jeszcze wystarczająco życia do kontry. Numer 2. Jeżeli jakiś tank typu Giant czy Golem zostanie postawiony z tyłu za wieżą, czyli będzie iść po prawej stronie drogi, będziecie mogli przyciągnąć go na drugą wieżę i może się to okazać naprawdę przydatne, kiedy na jednej wieży macie mało życia, a musicie oddzielić tanka od jednostek, które znajdują się za nim. Dzięki temu, że Fisherman przeciągnie danego tanka na drugą stronę i jednostki za tym tankiem nie będą mogły go obijać, będzie on mieć cały czas pełne życie do kontry. Numer 3. Najlepszym polem, na które będziecie mogli postawić Fishermana, będzie dokładnie to pole. I to właśnie na nim będzie on w stanie przyciągać wszystkie jednostki na King's Towera, czyli uaktywni trzecią wieżę, która robi ogromną różnicę. No i zobaczcie na tym przykładzie, przy pomocy trzeciej wieży sam Fisherman, na dodatek jeszcze na levelu niższym, jest w stanie skontrować całego Mega Knighta. Numer 4. Ogromną zaletą Fishermana jest to, że jego level nie ma aż takiego znaczenia, dlatego że na pierwszym levelu dalej przyciąga jednostki tak samo i dalej spowalnia je o 35%, no a to jest to, co sprawia, że ten Fisherman jest naprawdę tak dobrą kartą. Dlatego nawet na niższych levelach jest jak najbardziej grywalny. Numer 5. Teraz pokażę wam trochę interakcji i co potrafi bardzo dobrze kontrować Fisherman. No i Fisherman świetnie sprawdza się w kontrowaniu na przykład Mega Knighta, tak jak pokazałem wam już wcześniej, szczególnie kiedy przeciągniecie go do środka. Bardzo dobrze również kontruje takie postaci jak Hog Rider i najlepsze jest to, że potrafi go skontrować całkowicie za jeden mniej eliksiru. Jedyne co, to musicie uważać na to, żeby nie postawić Fishermana za wcześnie, wtedy zacznie on gonić Hog Ridera zamiast przyciągnąć go do siebie jeszcze raz, no i stracicie wtedy trochę życia z wieży.
Jednak na samym początku meczu warto przyciągnąć Hog Ridera na King's Towera, aby mieć dużo lepszą defensywę do końca meczu, w dodatku za jeden mniej eliksiru. Fisherman bardzo dobrze kontruje takie karty jak na przykład Knight czy Electro Wizard, a jeżeli postawicie go na tym polu, kula bowlera dotoczy się do króla. Bardzo ciekawym faktem, który musicie wiedzieć, jest to, że w trakcie kiedy Fisherman przyciąga daną jednostkę, nie może zostać przesunięty przez tornado. Fishermana możecie użyć po to, żeby odciągnąć Giant Skeletona, aby jego bomba nie wybuchła i nie zadała damage'a waszej wieży. W taki sposób możecie bardzo łatwo naprawić swój błąd. No i nie można również zapomnieć, że Fisherman nie atakuje jednostek latających. Numer 6. Fisherman sprawdza się w deku wyborowo z Hunterem, dlatego że Fisherman przyciąga i spowalnia jednostki do Huntera, który dzięki temu, że te jednostki są blisko, zadaje dużo więcej damage'a. Numer 7. Teraz chciałbym wam pokazać naprawdę bardzo fajny deck z Graveyardem. Mamy tutaj Dark Prince'a, Baby Dragona, Fishermana, Huntera, Poisona, Loga, no i Ice Golema. No i przyznam się wam szczerze, że jest to naprawdę potężny deck. Waszą główną kartą atakującą będzie Graveyard i Poison, ale teraz poszczególnie omówię rolę każdej z jednostek, aby wytłumaczyć wam, jak grać tym deckiem. W tle macie gierkę na X-Bowa, dokładniej X-Bow Cycle, czyli również bardzo mocny deck. W takim razie zacznę omawiać teraz poszczególnie, co każda karta robi w tym deku. Przede wszystkim Baby Dragon wraz z Dark Prince'em będą odpowiadać za wszystkie jednostki grupowe. Warto również dodać, że Baby Dragon jest jedną z dwóch kart, które tak naprawdę mogą w tym deku atakować powietrze, więc musicie o tym pamiętać. Do defensywy przede wszystkim będziecie mieć Ice Golema w tym deku, który naprawdę potrafi być bardzo mocny, szczególnie jeżeli będziecie pamiętać o jego możliwości przeciągania jednostek na drugą stronę mapy. Kolejnymi najważniejszymi kartami w defensywie będzie Fisherman i Hunter. Jak możecie zobaczyć, zrobili naprawdę ogromną robotę w kontrze. Dzięki Fishermanowi będziecie mogli sobie szybko zaktywować King's Towera, czyli mieć trzecią dodatkową wieżę do obrony, no a Hunter będzie świetnie radzić sobie z tankami. Pamiętajcie również o tym, że wasz Dark Prince ma tarczę, czyli przyda się to na pewno w starciu ze Sparkiem czy Pekką, no i oczywiście wasz Poison, którym możecie obijać wieżę przeciwnika. Główną ideą tego deku jest to, żeby praktycznie nie atakować, tylko bronić się i ta obrona naprawdę jest bardzo prosta przez to, że macie genialne jednostki defensywne. Jak mogliście zobaczyć, mimo kilku błędów i tak byłem w stanie wygrać ten mecz naprawdę z bardzo trudnym deckiem, czyli X-Bow Cycle, na który nie lubię grać.
Następny mecz zagrałem z bardzo ciekawym deckiem, z trzema muszkieterkami, z Minion Hordą i również z Elixir Golemem, wyjątkowo silną kartą w obecnej mecie. Potem jak zobaczyłem, że miałem aż taką przewagę eliksiru po tak dobrym poisonie, stwierdziłem, że zaatakuję z Graveyardem. Natomiast to, co jest bardzo ważne w tym decku, to to, że praktycznie do double elixir time'u nie powinniście używać Graveyarda, dlatego że na początku meczu jest dużo łatwiej skontrować Graveyarda takimi mniejszymi jednostkami, a jednak nie ma często eliksiru na tego Poisona. No a przez to możecie być naprawdę do tyłu z eliksirem. Dlatego na początku powinniście grać spokojnie, no chyba że macie pewność o waszej przewadze eliksiru. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby nie rzucać Graveyarda na siłę, bo nawet zwykłymi jednostkami możecie naprawdę mocno obić wieżę przeciwnika, tak samo jak właśnie w tym meczu. To, co zauważyłem grając tym deckiem, to to, że powinniście zachowywać swojego Huntera, czyli nie dawać go z tyłu mapy, gdyż bardzo często przydaje się on właśnie na te cięższe jednostki, więc stawianie go po prostu, aby przejść przez swój cykl kart, nie ma sensu. Jeśli chodzi o atakowanie tym deckiem, to głównie powinniście się skupić na atakowaniu jednej wieży w jednym momencie. No i musicie również pamiętać o tym, że jeżeli wasz przeciwnik zaktywuje King's Towera, to wasz Graveyard będzie mieć naprawdę dużo mniejszą moc. Deck jest naprawdę bardzo prosty do używania, no i zarazem jest również bardzo mocny. Nie popełniając błędów będziecie w stanie wygrać wiele potyczek. No i oczywiście warto dodać, że na arence jak najbardziej będzie się dobrze sprawdzał, jeżeli będziecie mieć dobry level Graveyarda. Drugi również bardzo dobry deck, który chciałem wam pokazać, będzie to deck z Pekką. Mamy tutaj Magic Archera, Electro Wizarda, Battle Rama, Royal Ghosta, Fishermana, Pekkę, Snowballa i Poisona. No i ten deck jest zupełnie inny od tego decku, który pokazałem wam wcześniej. W tym będziecie może grać nawet trochę bardziej agresywnie, między innymi używając Battle Rama czy Royal Ghosta. No i będziecie starali się odzyskiwać to value, między innymi Pekką w defensywie, no i oczywiście Magic Archerem, który naprawdę potrafi czasami zrobić bardzo dużo w obronie. Kolejną różnicą będzie również to, że będziecie atakować głównie dwie strony i to jest właśnie bardzo ważne w tym decku, że nie musicie ograniczać się do jednej strony, tym bardziej, że macie tego Magic Archera, który potrafi bronić jednej i drugiej strony, no a potem możecie atakować właśnie z tej kontry, czy nawet zwykłym Royal Ghostem, czy Battle Ramem. W tle macie walkę jednego z najlepszych prosów na świecie, który naprawdę pokazuje, jak bardzo dobrze można grać tym deckiem na właśnie Golema. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest to, że jeżeli atakujecie dwie strony, to jak najbardziej nie powinniście się tego bać, dlatego że po pierwsze możecie przyciągać jednostki z prawej do lewej strony, używając Fishermana, no i jeszcze możecie atakować waszym Magic Archerem i jedną, i drugą stronę. No i teraz możemy zobaczyć, jak wygląda defensywa tym deckiem. Na pewno bardzo dobrze sprawdzi się tutaj Pekka. No i to, co jest bardzo ważne, to jest to, gdzie stawiacie Magic Archera i to może akurat bardzo znacząco wpłynąć na wasze spotkanie.
Zobaczcie teraz, co w tej sytuacji zrobił ten gracz. Zaatakował Battle Ramem i zobaczcie, jak genialnie przyciągnął on golema na drugą stronę po to, żeby właśnie obronić swoją lewą wieżę, która miała mniej życia. No i zobaczcie, jak genialnie mu to wyszło i ma jeszcze teraz właśnie i Fishermana, i Pekkę do atakowania prawej strony. Właśnie na tym przykładzie możecie zobaczyć, jak bardzo dobry jest ten deck w defensywie, ale przez to musicie pamiętać, żeby nie stawiać Fishermana, Magic Archera i Pekki w momentach, w których nie są oni potrzebni, dlatego że może się okazać, że potem będą mieć naprawdę bardzo duże znaczenie. Zobaczcie na przykład teraz, do samego końca wyczekał ten gracz po to, żeby przyciągnąć golema na King's Towera. No i zwróćcie uwagę na to, jak został postawiony Magic Archer, tak aby obijać i Mega Miniona, i wieżę przeciwnika. No i zobaczcie, jakie duże value miał ten Magic Archer. Po raz ponowny genialny Fisherman, no i teraz zabójcza kontra na jedną wieżę, jeszcze dobrze użyty Snowball, no i w bardzo prosty sposób wygrany mecz. Numer 8. Fishermana możecie używać również w ofensywie, tak samo jak bandytkę. Posłuchajcie, kiedy jakaś budowla ma mało życia, możecie go postawić na moście i on się do niej przyciągnie i od razu później zacznie rzucać swój hak na wieżę. I dzieje się to tak szybko, że czasami jest naprawdę ciężko zareagować i zatrzymać go przed przynajmniej jednym uderzeniem. No i to by było na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcineczka. Możecie zostawić łapkę w górę, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!